E, no ludzie, gdzie wy jesteście?
W sklepie.
Kurde, trzech zabiłem. Zaraz mnie czwarty przyjdzie dobić. A wiecie...
No gdzie ty jesteś?
O, czwarty mnie zaraz rozwali helikopterem. Och, e, ludzie, pobudka. Nie mam ammo.
Mhm. Ja, to mnie zabili. No.
Tańczy, tańczy.
Piernicze. Z wami to zabawa.
<laughs> Co się stało?
Czterech powalić, a ci będą se chodzić i będą boty zabijać.